Witajcie moi drodzy. Wreszcie u mnie pierwszy raz od jakiegoś miesiąca świeci słońce dzisiaj. Dłuższy czas, więc doszliśmy do wniosku z burym kumplem Reksiem, że idziemy do lasu, musimy wznowić naszą tradycję, bo nie było nas w tym lesie już od jesieni. Chyba od października nas nie było. O, jesteśmy na skraju, proszę bardzo. Pięknie jest, jak słońce świeci. Aż chce się chodzić i spacerować. Powietrze świeże, ptaszki śpiewają, ćwierkają. Ruszamy rozejrzeć się. Tu perspektywa na młode sosenki. W tle za nimi starsze sosny. W prawo dąb bez liści. A na niebie księżyc nam przyświeca już za dnia. Burasek jamnikowaty Reksio uradowany penetruje tu lasostep, trawy wyschnięte. No, przedziera się w moją stronę. Jesteśmy obydwaj zadowoleni z tego spaceru. No tutaj mamy młodnik, który został posadzony, wiem, ze cztery lata temu po wycince drzew. Tu przede wszystkim sosenki młode sobie rosną. A po lewo od tej ścieżki jest taki młodnik, który tam ma, nie wiem, z dziesięć lat, może więcej. Wcześniej tu wycinali drzewa i sadzili to. I tutaj to nie wiem, czy coś sadzili przemyślanego sosny, bo oprócz sosen to tu jest mnóstwo i dębów, i brzoz, i osik widzę. Gąszcz przeokropny. No a te drzewa podrosną, same się wyeliminują. Słońce świeci pięknie, jest tam stary zagajnik sosnowy, który jakimś cudem ocalał. O. Rek się ciągnie do przodu ścieżką. Zna te szlaki, podoba mu się, że tu wróciliśmy w końcu. No już weszliśmy w las. Tu proszę bardzo, imponujący pień z drzewa, które wiatr przewrócił. Jak widzę, go od iluś metrów wycięli, a resztę zostawili i tu mech sobie pięknie porósł go i się rozkłada.
Takie ciekawostki fajne w lesie można sobie naturalne obejrzeć. Sobie spacerujemy. Jesteśmy na oświetlonym przez słońce rozdrożu. Już trochę spacerujemy. Powoli będziemy zawracać do domu. No, koniec naszego spaceru, a zarazem wideo reportażu. Jeszcze panoramę pokażę lasu, młodnik młodszy, starszy, stary las, wracamy stamtąd. Ładnie pospacerowaliśmy. Słoneczko świeci, to aż człowiek się lepiej czuje, piesek zresztą też. Nawdychaliśmy się świeżego powietrza, odpoczęliśmy trochę. Możemy wracać do domu. Dzięki Wam wszystkim za oglądanie, pozdrawiam, życzę miłego weekendu, końcówki i miłego przyszłego tygodnia. Dzięki, pozdrawiam, cześć.